Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś pojechaliście ze mną do Lublina na giełdę terrarystyczną. Jestem w Targach Lublin i ruszam obejrzeć, co tam jest ciekawego. I tak to wygląda w środku. Dosyć duża giełda. Zaraz będę chodził po konkretnych stoiskach i filmował, jak będzie jakieś ciekawe stoisko do filmowania. O, zobaczcie, tu są kraby na przykład. Malutkie krabiki takie. Takie akwarystyczne rzeczy głównie. Słynne bojowniki. O, zobaczcie, różne gatunki i odmiany, jak widać. I roślinki. Zobaczcie, jakie fajne roślinki są. Kaktusy różnego typu. Fajne i nawet niedrogie, po 15 zł. Fajnie nawet to wygląda. I węże różnego typu.
Tak, trzy są takie. Ten ma tylko, mówię, głowę ciemną.
Tak na szybko pokażę. Fajne są. Straszyk. Straszyka oglądamy w tej chwili. Siedzi sobie na terrarium i obserwuje ludzi. Gekony lamparcie, czyli moje ulubieńcy moi. Nie wiem, czy ich widać. To jest taki trochę podobny do mojego. Trochę go przybliżę, jak się uda. O, zobaczcie. Fajne gekony. Grubaski. Tu macie trochę lepsze oświetlenie węży. Lepiej będzie widać w tym świetle. Fajnie ktoś wymyślił, żeby takie oświetlenie zrobić. Bo fajnie ich widać w tym oświetleniu. Miski dla różnego typu zwierzaków. Od największych, tu jest chyba największa. No zobaczcie. Głównie miski. Ale to troszeczkę też kryjówek jest. Zobaczcie, ile jest tych stoisk. Tak chciałem troszkę od zaplecza pokazać. Plus tutaj. No, jeżeli chcecie coś kupić konkretnego, powiem szczerze, warto tutaj przyjechać. Na pewno kupicie. Żółwie są również. Zobaczcie. Nie znam się na żółwiach, więc nie powiem, jaki to gatunek. To już nie będę zawracał głowy hodowcy.
Tutaj są ptaszniki, z tym, że są tylko ich zdjęcia. Pewnie są w tych pudełeczkach. Niestety ptaszników było dość mało. Bynajmniej jak ja byłem, a ja byłem dość późno, także być może wcześniej było ich więcej. Zobaczcie, jaki piękny skakun. Wydaje mi się, że to jeden z większych skakunów, bo ogólnie one są malutkie, ale bardzo ciekawe pająki. Przede wszystkim mają bardzo dobry wzrok w porównaniu z ptasznikami, które mają słaby wzrok. Zobaczcie, jaki fajny pająk, ciekawy bardzo. Gekony orzęsione. O czym nie wiedziałem, bo tu mi pan powiedział, bo ja szczerze mówiąc znam się tylko na swoim.
Takie żelki są.
Fajne, fajne. O, można? No super, dziękuję. Bardzo ładny jest, bardzo fajny. No mam coś nowego wreszcie, oprócz gekonów i różnych innych, legwan zielony, a tutaj jest, czekajcie, co to jest? A też niby legwan zielony, ale on nie jest zielony. O. I tam, wydaje mi się, że tu jest waran, ale pewności nie mam. Waran kolczastogłowy, o. Wysylabizowałem go. Tutaj przed chwilą rozmawiałem z panem, który też ma kanał, ale on nie ma 139 subskrybentów, tylko 80 tysięcy. Hoduje węże. To są właśnie tego pana węże. O, właśnie tu pan mówi, nie wiem, czy słychać. Fajne węże. Zobaczcie, pyton królewski nazywa się Super Special. Taki praktycznie bez koloru. Ciekawy bardzo wąż. Ja tutaj czytam oczywiście, bo kompletnie się na wężach nie znam. Fajne. Są i pająki, na nich czekałem. To za dobrze nie widać niestety w tych pudełkach. No, nie będę prosił, żeby mi otwierał zbytnio. Ale zobaczcie, jeszcze ciekawe są tutaj żaby. Nie wiem, czy coś widać, ale coś tam widać. Tu ciekawa jest grubasek. No jestem w tym punkcie, w którym zaczynałem moją relację z giełdy. Jak widzicie, wszyscy już się pakują. Także tłumów nie ma, tak jak było przed chwilą. Ale warto tu przyjechać, zobaczyć chociażby zwierzaki, a może i skusić się na zakup jakiegoś. No i tyle właściwie. Kończę moją relację i do następnego. Cześć.